Dziecka, feryje i cygarety. Kejsik ô tym czasie dziecka i modzioki rychtowali sie już ôstro do swojich feryji. Latoś ôstatni dziyń we szuli trefi dopiyro 28 czyrwnia i ôd nastympnego dnioszka dziecka bydōm już niymożebne szczynście. Tak to prŏwdōm jeszcze hnet trzi tydnie do tego, ale kejech łōński tydziyń rzōndziōł ô Dniu Dziecka, tōż terŏzki możno deczko ze inkszyj faski. Mie to tam je ganz egal, kej te dzieckowe feryje sie napocznōm, chocia bydzie mi brakować tego larma ôd rańca na szulplacu wele mojij siedymnŏstki, bo zawdy jakosik takimu zwiekowanymu knakrowi jak jŏ lepszyj sie z rańca wstŏwało ze tego prykola, kej słyszoł te larmowanie, te chichry dziecek już ôd pōł 8. Jednakowōż inakszyj majōm ôjce tych szpikoli. Napocznōm sie feryje, to i niyftore mamulki bydōm tyż yntlich mieli pokōj. Niy bydōm już musieli kludzić do szuli swojich dziecek. Co jŏ gŏdōm dziecek? Pachołōw i sroge kamele, kere barzij i do piōntyj klasy deptajōm, a jejich mamulki niy poradzōm ich ôd cycka ôdchlasnōńć. Ino te dziecka, kerym sie już blank we szkole ckni sie za trŏwōm, wodōm i wtore rade by kiźlikami na ta szkoła ciepać, niy poradzōm sie tyj laby doczkać. No ale do wielu bajtli fajrant ze szkołōm to tyż szlus ze bele jakim, ale zawdy kożdydniowym jŏdłym. Same rechtory poradzōm pedzieć, wiela to tyż dziecek pyndaluje do tyj szuli bez śniŏdaniŏ, a sōm i take, kere tym jednym szkolnym ôbiadym dzielōm sie na dwōch. Niyftore jeszcze możno dziynka naszymu farŏrzowi i niy ino go pojadōm kajsik ze inkszymi na tydziyń lebo dwa, ale wiynkszōm czyńściōm ôstanōm dōma na jejich placu kole familoka, kole klopsztangi lebo kole hasioka. Tela, co już im żŏdyn niy bydzie eklerowoł, co cygarety abo, niy dej Pōnbōczku, narkotyki to diosecke świństwa, kere ino do chorōbska i niymocy wiedōm. Chocia fto by tam dŏwoł pozōr, co rechtory tuplikujōm. Przeca kej tak gymża po tych mojich Pniokach, po tym mojim Chorzowie, to wszandy idzie ujrzeć take, jak to gŏdajōm, cygaretowe ajnfarty. Bŏczycie, kole kożdyj szuli, i to już ôd podstawōwki, gimnazjum, inkszyj szuli, sōm take dwa, trzi ajnfarty, dwie, trzi siynie, we kerych wrōz te wszyjske hōncwoty idōm sie pokurzić, pobakać na pauzie. I żŏdyn rechtor tam tyż dlŏ świyntego pokoju niy wlazuje, chocia genau kapuje, co te najduchy tam machlujōm. I żŏdne sam gŏdanie, tuplikowanie niy styknie, kej przedŏwacki zowizo bajtlōm cygarety sprzedŏwajōm, a niyftore to i jabola lebo gorzoła. I niy gawcōm na to, wiela taki ôchyntol mŏ lŏt. Jak nikej w tym starym wicu, kery ôsprawiali jeszcze, jakech bōł jakeś 20 kilo młodszy. Przilazuje szafner do jednego takigo pachoła we bance i sie pytŏ: „A wiela to ty, synek, mŏsz lŏt?” „Ano, jak dlŏ wŏs, panie szafner, to niy mōm jeszcze 10. Ale kej mie ôjciec posywŏ po cygarety, ô, to już mōm cołke 16”.
Chocia niy ino take rzeczy dziecka ze szkoły wywlekōm. Sōmech kejsik w cugu widzioł i słyszoł takigo jednego asnego, spyśniałego szkuta. Siedzioł ci ôn przi ôknie i ôrŏz jedyn chop wele niego padŏ ku niymu: „A wejrzyj se, synek, wejrzyj, tam na trŏwie na isto gryfny boczōń styrcy na jednyj szłapie”. A tyn ôchyntol ze sztramskōm fresōm ôdrzykŏ: „Co mi pōn take gupoty fanzolōm? Przeca my już na tym wychowaniu w rodzinie dŏwno sie zwiedzieli, iże bocianōw niy ma”. A terŏzki blank z inkszyj zajty, chocia to tyż cosik mi sie ze sia do kupy ze cygaretami, ze gorzołōm i take tam kupluje. Spōmnioł mi sie taki fal. Czerwiyń mieli my już za sia. Prziszoł gryfny, gorki lipiec 2002 roku, tak na isto to niy wszandy bōł ôn taki szumny. Kaj nikaj festelnie żgmiało, melała sie srogŏ wija we lufcie, a wiater ci bōł nikej diosecko lufciannŏ trōmpyjta, kerŏ za sia ôstawiała pościepowane dachy, połōmane strōmy, potargane draty ôd elektryki i inkszõ roztōmajtõ jeszcze ôstuda. Przeca wiater do kupy ze ulichōm poradzōm dyć ci napochać, nawyrobiać i zgłobić ludziōm na paskuda, na utropa, jak mało co i fto. Sam u nŏs na Pniokach tak ze dwa tydnie było bali gryfnie, była ci hica nikej w Egipcie, kaj my byli ze mojōm Elzōm we 72. roku, takŏ hica, iże niyftorymu to i na dekel pizło i szło bali i hercklekoty abo i herszlag dostać. No ale zaś niyskorzij, we tym lipcu, już chyba piōnty rŏz we Berlinie, ôd czasu, kej te DDR i RFN do kupy poflikowali, zrychtowali dupny tref wszyjskich modziokōw, a i starych krachnōw tyż tam szło znojś, kerzy mieli radzi muzyka, co to jōm ôkrzcili techno. A ze cołkij Europy kludzili sie na te Love Parade samotne i fernioki, tyż i żyniate, i wydane, kerzy na porad niy poradzili sie ôd jejich starych i babōw pyrsknōńć na ta balanga, kaj baby fyrtali blank sage, jak je Pōnbōczek na świat wyciep. Karycyli sie tyż take, co to ich mianujōm pyndale abo cosik wele tego, a SB, chopy przeblecōne za baby, baby ze przisztopowanymi do batkōw tymi chopskimi, wiycie co, prŏwda? Wiela ś nich krōm cygaretōw, piwa i gorzoły smycyli ze sia take chraści do wōniano we szpricach abo we pilach, znaczy sie narkotyki. Tyn cołki fest bōł ci tak richtig we sobota, ale już ôd sztwŏrtku wszyjske sztreki, wszyjske cugi nafolowane byli tymi, kerzy jak nojgibcij chcieli sie hań tam przikarycyć. Z nimi wszyjskimi nojwiynkszõ utropa mieli szucmany i cylnery, kerzy brewider sznupali za tymi medikamyntōma, narkotykōma. Tak ci to już je, iże to, co zakŏzane, co ludziōm na isto szkodzi, snadno je dlŏ nŏs nojlepszyjsze. Przeca to już znōmy i poradzymy genau ôd samiuśkich Adama i Ewy ôsprawiać.
Człowiekowi możno idzie wszyjsko zakŏzać, a ôn zowizo sōm dlŏ sia bydzie robiōł na paskuda. Wszyjsko idzie na papiōrze zakŏzać, ale ino na papiōrze, bo ludziska bydōm kurzić, jak kurzyli, bydōm słepać, jak słepali, bydōm wōniać i sie szpricować, jak wōniali i jak sie szpricowali. Cosik jŏ ô tym miarkuja, bo przeca i mōj tatulek, kej go tyn diosecki rak za hyrtōń chyciōł, do ôstatka, do śmierci niy poradziōł ciepnōńć kurzyniŏ cygaretōw. Kej ino jego babske szandary, znaczy sie moja mamulka i jego mamulka i starka Klara, niy dali pozōr, zamamarzyli sie, wartko chytoł bele kaj jako cygareta i sztraecle i chociaż dwa, trzi razy musioł sie we ôknie abo w haźliku sztachnōńć, ździebko chociaż zakopcić, zasmyncić. To byli cygarety, a ze gorzołōm je jeszcze gorzij. Taki ôchlapus, śliwok, coby niy gŏdać już ô tych na ôstatku na zoli, ô bryniolach, tyż niy poradzi ci tego ciepnōńć, choby sroł już bachorami, choby nyrki i leberka mioł ôbciepane kiźlikami i choby mu sie te biołe mysze abo inksze duperszwancy we śniku abo i na żywo pokazowali. Przeca niy musza tego genau eklerować, bo dyć kożdy mŏ kajsik wele siebie takich słepokōw, take bezkurcyje, kere poradzōm babie, dzieckōm, ôjcōm wszyjsko ze chałupy wykludzić, bele ino było co skalić na gorzoła, ciupnōńć na machmol lebo i bryna. No ale kaj tam jeszcze kurzokōm czy ôchlapusōm do tych cołkich piźniyntych narkomanōw. Ino, iże to już je blank inkszo inkszość. A my ze mojim myńszym bracikiym Bogusiym, chocia niy my ujrzyli, co musioł ściyrpieć nasz faterek, podwiel niy kojfnōł, napoczli my ździebko zawczas tyż bakać. Wiela razy nachytali my kloprym, kopyściōm, kwirlokym abo koplōm po starziku i tym, co mamulka mieli razinku pod gracōm. Mie to jeszcze mamulka prali zawdy tuplowanie, boch jŏ bōł starszyjszy ôd bracika i ôn genau robiōł to, co i jŏ. A po cygarety lŏtali my do budki starego Palucha przi samiuśkich zegrōdkach na Krojcce. Kejsik, a zwiedzieli my sie ô tym dziepiyro, kej my już byli żyniate, mamulce jeji kamrat we werku pedzioł, iże kej wrazi do cygaretōw poôbrzinane pazurska, a my sie niyskorzij takōm cygaretōm sztachnymy, to nōm do idyntu ôdechce sie kurzyniŏ. Mamulka tak ci nōm pakslik cygaretōw, niebocza, szportkōw, gewōntkōw zrychtowali, podciepli tam, kaj my cygarety zawdy mieli przed niōm skukane. Jedyn, drugi taki pakslik my wykurzyli, a ciepnōńć bakaniŏ my tak by tak niy ciepli. I tak ci było, iże kej mie fto spytoł, toch ôdrzykoł, co sōm kurza tak na isto ôd zawdy, bo piyrszŏ moja cygareta wykurzōłech za zojlōm we Józefce, abo możno na kirchowie za laubōm ôd kopidoła, kejech bōł kapistrantym za kapelōnka Szpunara. Bakołech, bakołech, ażech doszoł do trzech pakietōw karmynōw kożdy dziyń. Ojgyn z Pniokōw.